W tym wieku bardzo dużo, przede wszystkim cały bagaż tak zwanego doświadczenia życiowego, tak? Tak zwanej wiedzy pragmatycznej, która jest bezcenna, bo ją się nabywa latami i tą wiedzą bardzo chętnie zresztą dzielą się z innymi, więc to jest podstawowa taka korzyść z tych osób. Po drugie, też doświadczenie pokazuje, że to są osoby bardzo lojalne, to znaczy jeżeli już się w coś zaangażują, jeżeli włączą się w wolontariat, no to rzeczywiście poświęcają się temu i są rzeczywiście bardzo wierne. Nie skaczą z kwiatka na kwiatek, jak to się zdarza czasami u młodych, co jest zupełnie zrozumiałe, chcę podkreślić. Więc to jest druga ogromna wartość. No i przede wszystkim to jest to, że są, tak? Że są osoby, których czas, których można wykorzystać na pomoc dla innych. Wciąż dominują osoby młode. Natomiast tam, gdzie ten wolontariat jest aktywny i gdzie tych wolontariuszy jest dużo, to najczęściej muszę przyznać we własnych sprawach. To znaczy najczęściej ten wolontariat jest w organizacjach, które działają na rzecz osób starszych lub też zrzeszają osoby starsze. Formalnie rzecz biorąc, no to wolontariuszami na przykład właściwie są wszyscy słuchacze uniwersytetów trzeciego wieku, tak? Bo to są wolontariusze, którzy się angażują bez wynagrodzenia w działalność uniwersytetów. I w wielu miejscach właśnie są organizacje, które zrzeszają osoby starsze. To są różnego rodzaju koła emerytów, kluby seniorów i tak dalej, i tak dalej, gdzie ten wolontariat jest realizowany. I drugi taki obszar, zauważam, bardzo często, gdzie pojawiają się wolontariusze, osoby 50+, to z kolei są dzieci. Czyli to jest fajne, bo tu są budowane te relacje międzypokoleniowe. Jest bardzo wiele fajnych takich projektów wolontariackich, gdzie na przykład osoby starsze, nie wiem, jeżdżą po przedszkolach, czytają dzieciom bajki, organizują teatrzyki, czy w szkołach i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest taki drugi obszar, gdzie widzę, że ten wolontariat osób 50+ bardzo się rozwija. Bardzo często taki wolontariat, i to pokazuje doświadczenie, przywraca im sens życia. Bo niestety zdarza się tak, że osoby, które są nieaktywne zawodowo, które też nie mają jakichś rozbudowanych obowiązków rodzinnych, właściwie nagle trochę stają przed takim pytaniem, a czy my jesteśmy komuś jeszcze potrzebni? No więc ten wolontariat właśnie znakomicie pokazuje, że jak najbardziej tak. I że każdy ma jakąś wartość, jakiś talent, jakieś doświadczenia w sobie, które może przekazać innym i które są potrzebne innym, więc Zwróciłbym uwagę przede wszystkim, że jeżeli chcesz odbudować swoją wartość i poczuć się potrzebnym, to wolontariat jest najlepszym miejscem, żeby to zrobić. A po drugie, to jest też taka naturalna skłonność osób starszych do takiego mentoringu, tak? Do dzielenia się, tak? Tą wiedzą życiową. No i wolontariat też może być znakomitą okazją do tego, żeby to robić. I trzecia rzecz, jeszcze powiem o czwartej. Trzecia rzecz oczywiście bardzo istotna, mianowicie, że to jest konkretna pomoc, często bardzo potrzebna osobom, które tego wsparcia potrzebują. W różnych formach może być realizowana. To naprawdę nie chodzi wyłącznie o opiekę nad ludźmi chorymi czy starymi, ale to właśnie może być pomoc taka dla tych dzieciaków, dla młodzieży. Mamy przykłady wolontariuszy na przykład, którzy realizują swój wolontariat jako na przykład księgowi w organizacjach pozarządowych. Mamy wspaniałego pana Stanisława właśnie ze wspomnianego Elbląga, który się realizował jako fundraiser, czyli jako pozyskiwacz pieniędzy dla stypendia dla dzieciaków i tak dalej, i tak dalej. Więc te formy zaangażowania mogą być różne, ale zawsze ktoś na tym korzysta. Bardzo często ktoś, kto w inny sposób nie otrzymałby tego wsparcia. No i ostatnia rzecz, bardzo istotna, że wolontariat też może być okazją do realizowania własnych pasji. Na przykład przypomniało mi się teraz, mieliśmy fantastycznego wolontariusza z małego miasteczka, którego ogromną pasją było modelarstwo. Ale on sądził, że po prostu już w tej chwili nikogo w dobie komputerów i tak dalej, nikogo to nie interesuje. Okazało się, że jak się zgłosił do organizacji, to fantastycznie robi teraz takie warsztaty dla dzieciaków ze szkół podstawowych i gimnazjów, które się garną właśnie do tego modelarstwa. Znakomicie spędzają pożytecznie swój wolny czas. No a on jest cały uradowany, bo on może się realizować, może realizować tą pasję, którą realizował całe życie.